Hej, dzień dobry, zapraszam na analizę internetu. Porozmawiamy dzisiaj o popularnych trendach z TikToka, które jeszcze nie doczekały się polskich odpowiedników. Będzie o Utah Mom, o Almond Mom, o People That Peaked in High School i te określenia, one w jakiś sposób opisują nam amerykańskie społeczeństwo, coś nam o nim mówią i spróbujemy je też przerzucić w polskie realia, więc porozmawiamy trochę o rodzicielstwie, porozmawiamy o związkach i porozmawiamy o szkole. Zapraszam. Zaczynamy od Almond Mom, czyli od migdałowej mamy, jakbyśmy to chcieli dosłownie przetłumaczyć. Almond Mom to jest mama, która ma bardzo niezdrową relację z jedzeniem, która jest na wiecznej diecie. To jest mama, która przeżyła lata osiemdziesiąte i dziewięćdziesiąte i była właśnie karmiona, to dosłownie karmiona tymi toksycznymi sloganami i dietami, które w tamtych latach um, królowały. To jest totalne przeciwieństwo naszych babci. Kojarzycie wszystkie te memy z babciami, która próbuje ci wcisnąć jeszcze jednego pierożka, żebyś tylko nie, nie wyszła głodna. Almond Mom to jest totalne przeciwieństwo tego, ponieważ Almond Mom będzie Wam wypominać to, co jecie, jak jecie, jak często to jecie, jakiej wielkości są te posiłki.
Snacking, but we're eating in four hours. Are you really hungry or are you just bored? You really can't wait? Okay, here, have an almond. That'll keep you going. I just saw Danielle's mum at the supermarket. She's put on so much weight.
To jest mama, która będzie Wam dawać komentarze w stylu, czy na pewno zamierzasz zjeść to wszystko, co sobie założyłaś? Może spróbuj zjeść pół porcji, przecież niedawno jadłaś. Nie chcesz spróbować napić się wody i odczekać piętnaście minut? Może tak naprawdę nie jesteś głodna, tylko się nudzisz.
Whoa, whoa, whoa! You don't need that much butter.
Look, that's all you need. Just scrape it along.
I to wszystko jest zrobione pod taką przykrywką chęci dbania o swoje zdrowie, o swój wygląd, o dobre samopoczucie swoje, ale także swoich dzieci. Tylko to nie ma nic wspólnego ze zdrowiem, bo to już podchodzi pod zaburzenia odżywiania, które, których dzieci są uczone od najmłodszych lat, czyli uczą się tych złych nawyków, że jedzenie nie jest czymś dobrym, że to jest albo nagroda, albo kara, bo słyszą mamę, która zje coś niezdrowego, to sama siebie karze i mówi, o już nic nie zjem do końca dnia, bo to było dla mnie za dużo.
It's dangerous.
Jak pójdziecie z nią do restauracji, to ona nie zje, nie zamówi sobie pełnego posiłku, tylko będzie próbowała jeść jakieś sałatki albo jakieś przystawki, bo ona w sumie to nie jest głodna.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
I to jest trend, który też nasila się w okresie Bożego Narodzenia i Święta Dziękczynienia w Stanach Zjednoczonych, bo to jest ten moment, kiedy spędzamy ten czas ze swoją rodziną. Też te młode dziewczyny wracają wtedy do domu rodzinnego i to są święta, gdzie dużo się je, dużo się gotuje, spędza się czas razem. Tymczasem właśnie wyobraźcie sobie, że macie mamę, która Cały czas daje właśnie takie głupie komentarze i ten dom, który powinien być dla Was takim bezpiecznym miejscem, nagle jest miejscem, gdzie jesteście oceniani i oceniane, oceniane są Wasze wybory yy, żywieniowe, sposób, w jaki, w jaki jecie i co jecie i jak często jecie.
Back for seconds already! Look at you! I'm so full they're gonna have to roll me out of here. Let's go for a walk.
Did you forget dressing?
<laughs> Well, they only had ranch, so I don't know what I was supposed to do.
Dziewczyny też często nagrywają filmiki, gdzie wracają do domu i pokazują, jak wygląda lodówka ich mamy i tam naprawdę nie ma nic do zjedzenia, no bo przynajmniej nie ma niczego, co mogłoby je kusić. Otwierają szafki, a tam jest, wiecie, tylko wafle ryżowe, jakieś suche krakersy. I przede wszystkim orzechy i migdały. I właśnie ja stąd myślałam, że almond mom właśnie wzięło się od tych orzechów i tych, i tych migdałów, które one jedzą, że to jest ich przekąska i stąd, stąd ta nazwa. Ale słuchajcie, nic bardziej mylnego. To się w ogóle wzięło od Gigi Hadid i od jej mamy.
Gigi called.
Is she okay?
Yeah, she just felt a little dizzy because she's on that fast too.
But she's at the...
Hey, Gigi, here's your mom.
Hi, lovey.
Hi, Mommy. How are you?
I'm okay. I just woke up. How are you?
I'm feeling really weak. I had like half an almond.
I have a couple of almonds. Chew them really well because your your stomach is not.
yeah, Yeah. Yeah, that's what I'm scared of.
you know.
Okay, love you.
Okay, I love you too, baby.
To jest fragment odcinka The Real Housewives, gdzie Gigi dzwoni do swojej mamy. Ona była wtedy po jakiejś operacji i powiedziała, że bardzo źle się czuje, że jest jej słabo i że zjadła pół migdała. I mama radzi jej wtedy, żeby zjadła jednak kilka migdałów, tylko dobrze, dokładnie je przeżuła. I ona potem próbowała się tłumaczyć z tego, że ona wtedy była właśnie po zabiegu, po narkozie, więc nie zdawała sobie sprawy z tego, co mówi. Jednak jest dużo innych nagrań, gdzie Jolanda, czyli mama, zachowuje się w stosunku do swoich córek właśnie w ten sposób, wypomina im to, ile jedzą, przypomina im cały czas, że są na diecie i że muszą uważać na to, co jedzą, albo jak są takie jakieś okazje i one jedzą tort, znaczy jedzą tort, jest tort i powinny zjeść ten tort z tej okazji, bo świętują tam coś i mama im daje nawet nie malutki kawałek tortu, tylko to jest dosłownie taki kęs, żeby tylko miały na spróbowanie i mogły poczuć, że coś jedzą, żeby czasem nie zjadły za dużo po prostu kalorii. Okropne. I jak ten trend zaczął być coraz bardziej popularny i Jolanda zaczęła być krytykowana za to, to słuchajcie, ona nagrała takiego TikToka, chcąc chyba pokazać swój dystans, że ona jest tą taką ultimate almond mom i właśnie nagrała to. I w miarę jak ten trend stał się popularny, to okazało się, jak duży to jest problem, jak dużo mam zachowuje się właśnie w ten sposób i dziewczyny pisały, że one nie zdawały sobie sprawy, że wow, to się tyczy mojej mamy, moja mama jest taka, zachowuje się w ten sposób, ja teraz jestem dorosła i muszę się od nowa uczyć zdrowej relacji z jedzeniem, bo od dziecka byłam uczona, że, że jedzenie jest złe, że jedzenie ma kalorie i że to jest coś, co, czego powinnam unikać i ograniczać.
No more candy canes, but I have some peppermint tea instead. Mommy has the same diet as the reindeer. I got organic, sugar-free hot cocoa. You can have half of a cup. I don't need dinner. I have two glasses of wine. Honey, I need you to put out the oat milk and carrots for Santa. Early Christmas gift, I got you ankle weights. You can wear them whenever you go out.
Oh, commercial break. Everyone do sit-ups. Honey, get your shoes on. We're doing a five K. I'm not toxic. I'm just trying to help.
To jest bardzo przykre. Dajcie znać, czy słyszeliście o Almond Mom. I przechodzimy do, do Utah Mom, więc dalej zostajemy w temacie rodzicielstwa, dalej zostajemy w temacie mam. Utah Mom wzięło się od stanu Utah, jak możecie się domyśleć. Utah jest stanem bardzo konserwatywnym. sześćdziesiąt procent mieszkańców to są Mormoni. Ja już omawiałam ten przypadek u mnie na, na Instagramie i bardzo Wam się spodobał i właśnie stąd pomysł na nagranie całego tego odcinka, bo ja lubię takie ciekawostki. Ja szukałam, jak będąc teraz w Stanach, tego popularnego tumblera Stanley Cup i on swoją popularność zawdzięcza Utah Moms. Utah Moms to są młode mamy, które ym, mają taką perfekcyjną rodzinkę. Dlaczego są młode? Dlaczego to jest ważne? Tak jak powiedziałam, to jest stan konserwatywny, więc tam jest bardzo duży nacisk na szybki ślub, na założenie rodziny, na taki też tradycyjny model rodziny, czyli mama zostaje z dziećmi w domu, a mąż jest tą osobą, która zarabia.
Babe, will you take a picture of me? Pumpkin spice! Do you want to fight Daddy? We're here. Babe, look at these. Chicken Lee, smile!
I stąd powstał ten stereotyp. Utah Mom to jest mama, która jest młoda, która ma gromadkę dzieci, która zajmuje się nimi, rozwożąc je na różne zajęcia pozalekcyjne. Najczęściej chodzi w um, takich sportowych ubraniach Lululemon, ma właśnie Stanley Cup w ręce, okulary, jest przepiękna, mieszka w przepięknym domu, który dekoruje w zależności od odpowiedniego sezonu, czyli na przykład jak jesień to jest pełno dyń, jak wiosna to jest pełno kwiatów i rzeczy na Wielkanoc. Znacie ten vibe. To, to mi troszeczkę daje vibe beżowych polskich mam, bo właśnie w tych domach wszystko beżowych, beżowych smutnych mam, nie polskich, ale chciałam powiedzieć jak no, polskie realia. Szczęśliwa rodzinka, estetyczne, piękne ubrane dzieci, to jest coś, co bardzo dobrze się sprzedaje i to jest właśnie też coś, czym charakteryzują się Utah Mom. One potrafią sprzedawać, one potrafią kreować trendy, bo nie dość, że one właśnie wypromowały cały ten trend na Stanley Cups, czy na zestawy te do jogi Lululemon, czy na siłownię, to one też wypromowały taki trend Dirty Diet Coke. To jest, słuchajcie, cola, która jest z dodatkiem limonki i mleczka do kawy. I ona jest sprzedawana w jednej sieciówce w Stanach i będąc teraz chciałam jej spróbować. Niestety akurat ta sieciówka ma tylko drive-thru, czyli nie można wejść do środka i zamówić, tylko trzeba podjechać samochodem, a nasz kamper nie mieścił się w te, w, był za wysoki, nie mieścił się na drive-thru, nie mogliśmy zamówić. Więc y, chciałam to spróbować y, i zastanawiam się, czy w ogóle właśnie zrobić to w domu, ale czy mój żołądek jest w stanie znieść połączenie mleczka do kawy z y, Z Coca-Colą, nie jestem pewna. I w ogóle kilka miesięcy temu była też dosyć spora drama związana z Utah Mom, ponieważ jest taka grupka rodzinek, które działają w internecie i też pokazują się razem wspólnie, oznaczają się. Jedna z tych babeczek nagle dodała takie bardzo dramatyczne, dramatyczne story, gdzie podpisała, że jej życie się zawaliło i ona zostaje single mom i że tam będzie rozwód i coś tam się dzieje. No i zaczęły się plotki, zaczęły się domysły. Ktoś tam zaczął pisać, że ona zdradziła swojego męża, więc ona, chcąc się wytłumaczyć, zrobiła live'a, na którym powiedziała, że ona z tymi swoimi koleżankami, z tymi innymi rodzinkami, z którymi działają w internecie, oni wszyscy, słuchajcie, są swingersami, ale takimi swingersami, którzy nie idą na całość, tylko oni są soft swingers, czyli no nie idą na całość, no tylko zazwyczaj mieli taką zasadę, że jak są dwie osoby, które tam się mieszają, to partner jednej z tych osób musi być w tym samym pokoju. Okazało się, że ktoś tam w tej grupie nie zastosował się do tej zasady i poszli do osobnego pokoju i nie wiadomo, co tam się działo. I tam po prostu zaczęły się takie domysły, kto to zrobił, kto z kim kogo zdradził. I jeszcze właśnie naj-, najważniejsze było w tym wszystkim to, że to są właśnie te Utah Moms, czyli one powinny być takie perfekcyjne, idealne, beżowe i przede wszystkim religijne, no bo tam ta religia odgrywa ważną rolę. Tymczasem okazuje się, że oni, oni są swingersami. Po prostu drama, mówię wam, była tak ogromna, pamiętam, na TikToku. I ona potem, te wszystkie rodzinki były w to zamieszane i ludzie po prostu nie mogli w to uwierzyć. Ona potem chciała to wszystko odkręcić, no bo tak to nie, chyba nie spodziewała się, że to tak wybuchnie. Zrobiła live'a i powiedziała, że ja ściemniłam z tymi swingersami, chciałam po prostu siebie wytłumaczyć, nie ma żadnych swingersów, ale nikt jej nie uwierzył oczywiście, no bo no nie, nie brzmiało to szczerze.
A princess too.
What kind of a princess are you?
Uh,
Do you have magic hair?
no.
Magic hands?
No.
Do animals talk to you?
No.
Were you poisoned?
No.
Cursed?
No.
Kidnapped or enslaved?
No. Are you guys okay? Should I call the police?
Być może kojarzycie też taką popularną parę z amerykańskiego YouTube'a, Aspen i Parker. Oni też mają chyba kilka milionów subskrypcji, kilka lat temu byli bardzo popularni i oni też bardzo szybko zdecydowali się na ślub, na dziecko, chyba w wieku dziewiętnastu lat już, już wzięli ślub i teraz mają dwójkę dzieci. Jakiś czas temu nagrali filmik, gdzie powiedzieli, że troszeczkę żałują tego, że tak się pospieszyli, pomimo tego, że są szczęśliwą rodziną, bardzo się kochają i w ogóle, to żałują tego, że tak szybko na to się zdecydowali, ponieważ oni są z Utah i ta presja społeczeństwa u nich była tak silna, że należy szybko wyjść za mąż i szybko założyć rodzinę, że nie mieli tego takiego czasu, żeby, żeby się wyszaleć, żeby mieć ten czas dla siebie, poznać siebie, rozwijać się, podróżować.
I dopiero musieli wyjść z tej bańki, w której, w której dorastali, żeby, żeby to zrozumieć. To też fajnie, znaczy fajnie, nie fajnie, pokazuje nam, jak duży wpływ ma na nas środowisko, w którym się znajdujemy, w którym na przykład mieszkamy. Oprócz Utah i Almond są jeszcze trzy inne określenia mam, których ja nie chcę omawiać, chcę tutaj tylko o tym wspomnieć, zaraz Wam powiem dlaczego. Zapisałam sobie nazwy, to jest Silky Mom, Crunchy i Scrunchy. I one odnoszą się już do samego wychowywania dzieci. A ja nie chcę do tego przykładać ręki, bo ja wychodzę z założenia, że większość mam stara się wychować swoje dzieci najlepiej jak potrafi. I fakt też, że powstało tyle stereotypów, które możemy włożyć mamy, to jest, jest bardzo przykry, bo to jest kolejny dowód na to, jak łatwo przychodzi nam ocenianie zachowania kobiet i ich macierzyństwa, bo zauważcie, że nie mamy żadnego określenia, w które możemy włożyć ojców. I o ile te dwa określenia, o których ja mówiłam, uważam za, za ciekawe i warte wspomnienia, ponieważ almond mom jest po prostu szkodliwy, to jest niezdrowe zjawisko, o którym należy mówić i zwracać uwagę. Tak jak wspominałam, dużo dziewczyn mówiło, że nie zdawało sobie sprawy, że ich mama właśnie przejawia takie, takie zachowania, zachowuje się w ten sposób i, i dziewczyny zdają sobie sprawę, co wyniosły z domu, jakie złe przekonania na temat jedzenia, a Utah Mom jest po prostu taką ciekawostką, która pokazuje, jak duży wpływ ma na nas środowisko, w którym dorastamy, czy zakładamy rodziny, jak i religia też przede wszystkim. Chociaż im dłużej o tym myślę, to Utah Mom też może być uznawany za szkodliwy, ponieważ mogą pokazywać taki przekłamany, wyidealizowany obraz rodzicielstwa, bo tam jest zawsze wszystko przepiękne, idealnie ułożone, wysprzątane domy, dzieciaki czyste właśnie w tych estetycznych ubrankach. Mogłabym wręcz powiedzieć, że to jest w takich kolorowych barwach, ale powinnam powiedzieć raczej, że w beżowych, bo one kolorów nie lubią, ale wiecie, o co chodzi, więc to też ma swoje plusy i minusy. Tak z kolei te trzy mamy tutaj, no to wiecie, każdy wychowuje jak chce. Przechodzimy, kończymy temat rodzicielstwa i przechodzimy do People that peaked in High School. Cofamy się na chwilę do szkoły.
Yo, what's up, bro? How you doing? Hey, what's up, man? Hey, bro, remember that time in high school when I made that awesome, epic forty-nine yard catch to win the homecoming game? Remember? Uh, yeah, no, yeah, sure. I think I vaguely remember that, yeah. Ah, fuck, man, how awesome was that? Yeah, man, that was awesome. How crazy the crowd was going, man, chanting my name and shit.
Mowa tutaj o osobach, które były bardzo popularne. To były osoby, które były znane i przez roczniki wyżej, i przez roczniki niżej, które były zapraszane na imprezy, które były bardzo towarzyskie. W Ameryce, na, w amerykańskich standardach to zazwyczaj byli gracze futbolu, czy gracze koszykówki, albo piłki nożnej, w zależności z czego dana szkoła słynęła, i czy liderki. To też byli uczniowie, którzy na koniec szkoły przemawiali. Jak było, było zakończenie szkoły, to zazwyczaj oni jako takie, tacy przedstawiciele rocznika robili jakąś taką przemowę na, na zakończenie, żeby się pożegnać ze wszystkimi i podziękować nauczycielom. W polskich standardach to zazwyczaj były osoby, które były bardzo popularne, które były lubiane, które były zapraszane na imprezy, które łatwo nawiązywały kontakty. I teraz niech pierwszy rzuci kamieniem, kto nigdy nie sprawdzał swoich starych znajomych, czy to na Facebooku, czy na Instagramie. Raz na jakiś czas u mnie też przychodzi taki wieczór, gdzie przychodzi mi jakieś na przykład nazwisko do głowy i się zastanawiam, wow, co u tej osoby teraz słychać, co ona robi w życiu i robię jakieś mini śledztwo i zazwyczaj słabo mi to idzie, bo te osoby na przykład nic nie dodały od wielu lat na, na swoje social media, bo na przykład nie mam już ich znajomych i, i nie mogę nic sprawdzić. I moim zdaniem jest to przykry trend, bo people that peaked in high school to są ludzie, którzy ten najlepszy swój czas mają już za sobą, a nikt nie chce mieć najlepszego czasu ze sobą. Raczej staramy się ciągle rozwijać i być lepszą wersją siebie i zdobywać nowe doświadczenia i próbować nowych rzeczy. Tymczasem people that peaked in high school to są osoby, które tak jakby trochę utknęły w tych latach szkolnych i po czym je poznać? Jak się z nimi spotykacie, to one cały czas będą nawiązywać do tych minionych lat. To był dla nich rzeczywiście super czas, ale nie potrafili po wyjściu z tej szkoły odnaleźć się w tej nowej rzeczywistości, bo cała ich osobowość była tak jakby oparta na tym hermetycznym środowisku, jakim jest szkoła i uczniowie w niej. I nie potrafili odnaleźć się na przykład właśnie w dorosłym życiu i iść dalej i rozwijać. I jak się z nimi spotykacie, to oni będą nawiązywać. Tutaj pokażę Wam TikToka.
Oh, yo, you remember that? That was senior year, bro. And then that game, I put up forty points, bro. You know, people still talk about it to this day, right? Oh, not me, though. I don't bring it up. Oh, this is where everyone was cheering for me, huh? God, I used to run this town. What am I doing now? I mean, bro, come on. You know my story. I'm like working at the local bar. Like, it's lit, though. You know, if you ever want like two for one beers Saturday night, I got you.
I wiadomo, że tutaj mamy amerykańskie realia, więc ci uczniowie nawiązują, jeśli to był gracz futbolu, to on będzie nawiązywać do jakiegoś super meczu, dzięki któremu dana szkoła wygrała, albo cheerleaderka, która zdobyła jakiś puchar wtedy i też y, była dumą wtedy i wszyscy ją, wiecie, nosili na rękach i była uznawana za super popular girl e, w szkole. I potem oni kończą tę szkołę i no nie chcę mówić, że są nikim, ale po prostu y, mają taki zjazd. Według niektórych definicji to też są osoby, które zostały w mieście rodzinnym i nie mają żadnych zainteresowań, nie mają żadnych hobby, e, pracują e, w takiej niezbyt rozwijającej pracy i szybko zakładają rodziny, bo nie wiedzą za bardzo, jak pokierować e, to swoje życie, więc decydują się właśnie bardzo szybko na dzieci. Ale to też jest pozytywny trend dla osób, które być może nie do końca odnalazły się, odnalazły się w szkole, bo może trafiły właśnie na, na złą szkołę, na złą klasę, na niezbyt fajnych nauczycieli <clears throat> i nie wspominają tego czasu dobrze, albo był, były wtedy w jakimś złym, gorszym momencie w życiu, w gorszym, miały gorszy jakiś stan psychiczny, czy jakieś problemy rodzinne, które wpływały na to, że nie mogły się odnaleźć i być tą osobą, którą chciały, a potem po wyjściu ze szkoły, po zakończeniu tej edukacji rozwinęły swoje skrzydła. Więc ten trend pokazuje, że szkoła jednak nie jest takim wyznacznikiem, który będzie Wam mówić, czy sobie poradzicie w dorosłym życiu, czy nie, bo wszystko jest w Waszych rękach. Izabela Coelho. Zmieniamy temat na związki, przechodzimy do flag. Jakie są flagi w związku?
Jak mamy czerwone flagi, to mamy uciekać, to jest coś, czego nie chcemy. Jak mamy zielone flagi, to znaczy, że to są jakieś dobre cechy, których pożądane cechy u naszych partnerów. Więc czym jest beżowa flaga, beige flag? To jest coś, co nie jest wystarczająco mocne, żeby zerwać z naszym partnerem, ale też nie jest jakąś super zaletą. Beżową flagą na przykład u mnie w związku, u Bartosza, jest to, że jak ja mu zadaję kilka pytań, piszę do niego na Messengerze, rozmawiamy sobie, ja mu zadaję kilka pytań, to on mi odpowiada tylko na to ostatnie. Co jest dla mnie bardzo frustrujące i ja muszę mu przypominać i ponawiać te pytania, jakby nie mógł odpowiedzieć na, na każde po kolei. Więc to jest irytujące, ale nie na tyle mocno, żebym z nim zerwała przez to. Beżową flagą u Bartosza jest też to, że jak ma wstać o godzinie ósmej rano, to nastawia dziesięć tysięcy budzików, zaczynając pierwszy od godziny szóstej pięćdziesiąt, czyli budzik wybudza go ponad godzinę przed docelową godziną, o której ma wstać. Wybudza go ze snu, czego ja totalnie nie rozumiem, bo dla mnie każda minuta rano jest na wagę złota i kiedy ja sobie jeszcze mogę pospać, to ja się bardzo cieszę i nie chcę, żeby ktokolwiek mi w tym śnie przeszkadzał. Tymczasem on z własnej woli ustawia sobie budzik, który go będzie wybudzać godzinę przed. Czyli on budzi się o godzinie siódmej rano i widzi, aha, mam jeszcze godzinę snu, idę spać dalej. Kto normalny chce coś takiego mieć? Nie rozumiem. A on mówi, że on się cieszy wtedy, um, bo on wie, że aha, jeszcze mam godzinę snu. Bo nie kumam i jest to dla mnie beżowa flaga, jako że śpimy w jednym łóżku i ja te budziki słyszę. I jak już jesteśmy przy związkach, to porozmawiajmy jeszcze o ick. Ick to jest, um, czekajcie, sprawdzę, jakie jest oryginalne tłumaczenie. Aha, to jest fuj, jak, ale tutaj nie chodzi o jakieś obrzydzenie, tu, tutaj chodzi o takie zachowanie, które jest całkowicie normalne, ale z nieznanych nam powodów nas irytuje i jak widzimy, że nasz partner to robi, to on traci dla nas na atrakcyjności. Podam Wam na przykładach. Kobiety pisały, że dla nich takim ick jest wtedy, kiedy facet jedzie na rowerze miejskim, w taki pokraczny, niefajny sposób, nieatrakcyjny. Albo gdy idzie z plecakiem na dwóch ramionach, pomimo że jest dorosłym mężczyzną. Albo gdy grają w ping-ponga i on biegnie za piłeczką w taki pokraczny sposób, próbując ją złapać i mu to nie wychodzi. To są wszystko normalne czynności, które w ogóle nie powinny nas ruszać, a mimo to, gdy widzimy tę osobę robiącą to, to przez ułamek sekundy mamy takie: nie podoba mi się to, w ogóle to nie jest, nie jest atrakcyjne. I ja wiem, co jest ick na przykład u Bartosza, porozmawialiśmy o tym, w sensie, co jest ick dla niego u mnie. Bartosz nie lubi, jak ja kicham. Rozumiecie to? Kichanie jest najnormalniejszą rzeczą. Ja nie przestanę kichać, będę kichać już do końca życia. Co prawda ja nie kicham ładnie. Ja na przykład słyszałam, jak kicha Wersow. Wersow kicha bardzo uroczo i cichutko, a ja jestem z tych osób, które kichają głośno, bo ja lubię to uczucie ulgi, ja nie będę tego kichania powstrzymywać, żeby mi tutaj wszystkie, ym, wszystkie naczynka w mózgu pękały i, i mi głowa bolała. Jak ja kicham, to ja lubię to uczucie ulgi, więc kicham dosyć głośno i Bartosza to irytuje. I to jest właśnie dla niego taki ick, że, że ja wiem, że tym, przez ten ułamek sekundy on jest na mnie wkurzony, znaczy wkurzony to jest za mocne słowo, że w tym wiecie, o co chodzi. Dajcie znać, co jest u Was ick u drugiej osoby.
Co sprawia, że ta osoba traci u Was na atrakcyjności, chociaż wiecie, że to jest normalna czynność i nie powinno Was to ruszać. Ick to jest takie trochę przeciwieństwo tego, co nas podnieca, bo czasami podniecają nas takie przypadkowe rzeczy, jak ktoś coś robi w jakiś konkretny sposób, albo jak coś trzyma, to, to mogą, może nas to podniecać, a ick właśnie to jest odwrotność tego. Czekam na Wasze komentarze. I ostatnia już rzecz związkowa to jest konkretny typ faceta i konkretny typ kobiety. Zaczniemy od faceta. Jest to Golden Retriever Boyfriend. To jest od, od tego psa, od Golden Retriever, więc zobaczmy sobie w ogóle, czym się charakteryzuje ta rasa. Golden Retriever ma wesołe i łagodne usposobienie, jest posłuszny i oddany opiekunowi, źle znosi samotność i rozłąkę, potrzebuje stałego, bliskiego kontaktu z człowiekiem, dlatego nie nadaje się do trzymania w kojcu. Podążając za tą definicją, Golden Retriever Boyfriend to jest taki chłopak, który jest wiecznie szczęśliwy, który jest spokojny, wyluzowany, taki wychillowany, nie potrzebuje dużo, nie wymaga od Was dużo i utrzymanie takiego fajnego, satysfakcjonującego związku z nim jest bardzo łatwe, bo on nie jest w ogóle dramogenny. A on jest właśnie wiecznie tym zadowolonym pieskiem z merdającym ogonem. I to też jest taki trochę wieczny ekstrowertyk, który lubi za-, zagadywać do ludzi, który lubi wchodzić w, w interakcję, który cieszy się po prostu, po prostu z życia. Ale z drugiej strony on też źle znosi samotność, więc jest trochę takim, takim rzepem. On lubi spędzać czas z wami, przytulać się, robić wspólnie rzeczy, yy, być właśnie razem. Yy, I też widziałam właśnie takie TikToki, gdzie dziewczyny wspominały, że muszą się pozbywać tego swojego Golden Retriever Boyfriend, żeby mieć yy, chwilę, chwilę dla siebie. O, napiję się. I totalnym przeciwieństwem Golden Retriever Boyfriend jest Black Cat Woman, czyli taka bardziej wycofana, introwertyczna, nielgnąca do ludzi partnerka, kobieta, która lubi spędzać czas sama, która chodzi swoimi drogami. I związek właśnie takich dwóch osób, no to są, jak się mówi, przeciwieństwa się przyciągają, więc ona potrzebuje dużo czasu dla siebie i nie potrzebuje tak dużo interakcji z ludźmi, a on jest właśnie tym, który do tych ludzi lgnie, z nimi zagaduje. I ostatnio też widziałam takiego TikToka Justina Biebera z Hailey, jak on właśnie zagadywał z fanami, wchodził z nimi w interakcję, super sobie rozmawiali, mieli taką normalną konwersację, nie że zrobię sobie z wami fotkę i bye, tylko naprawdę chciał z nimi porozmawiać, a Hailey Bieber po prostu stała taka wkurzona i klikała guzik od przejścia dla pieszych, bo chciała przejść, żeby jak najszybciej światło się zmieniło. I ona stała taka wkurzona.
What's up, ladies? Coming to rescue us?
Yeah.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Yeah. I just listened to this K-pop song last night. So far, it's called Instagram. Have you heard it?
Wait, what? You should listen to Idol.
Look it up. It's it's my, it's the first K-pop song I've ever heard.
I zastanawiałam się właśnie, czy to być może dlatego, że ona jest, e, idąc za tą nomenklaturą, ona jest takim black cat i ona nie lubi tego typu interakcji, czy jest po prostu zwykłą byczą. To już wszystkie określenia, które dla Was przygotowałam dzisiaj. Pamiętajcie, żeby napisać, jakie są Wasze X u Waszych partnerów lub partnerek. Czekam na Wasze komentarze, zostawcie lajka w górę, e, subskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie robicie i widzimy się w następnych filmikach. Na razie!
Pa!